Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Ziutek i witam was wszystkich w kolejnym odcinku na serii Młody na Roli. Witam was w kolejnym odcinku. No, jak zawsze na moim kanale, gdzie odcinki są nieregularne, no ale niestety tak to jest, kiedy się ma mało czasu. Witam was dzisiaj na sklepie. Jestem tutaj u chłopaków, nie bez powodu, ponieważ dzisiaj żegnamy się z naszym ciągniczkiem Zetor 3011. Ogólnie przepraszam, jakby smarkał czy coś, ale jestem chory. Przeziębiłem się, wiadomo, jaki teraz mamy klimat. Czy tam będę gadał przez nos? Wiadomo, ciężko. No i co tam? No dzisiaj sprzedajemy właśnie Zetorka. Jak widzicie, mamy na koncie 203 tysiące. Znalazłem 3 znajdźki, z czego jeszcze skosiłem pola pszenicy 2 i kończymy jęczmień. Znaczy kończyliśmy, bo jak widzicie rozpadało się. Ale nie ma co, trzeba się już żegnać. Sprzedajemy Zetora za wartość 61 tysięcy, także sporo. Mamy 265 tysięcy. No i już je lecimy do chłopaków odebrać kolejny sprzęt. A miałem jeszcze tutaj, a zapomniałem, czy ja na pewno ja teraz profilaktycznie to zrobię. O, właśnie to, ponieważ niestety tutaj, znaczy niestety, no posiadam moda, który pozwala mi na umieszczanie sklepu w różnych miejscach i czasem kurczę, mogę się zapomnieć i pojawi się to totalnie gdzie indziej. O, widzę tutaj zdjęcia tutaj z Szpakowa. No dobra, my tu gadu gadu, a musimy już zakupić nowy ciągnik. Na razie zajrzyjmy tak na promocję. Na promocjach właśnie jest ten oto Ursus. Jest to Ursus 38, C385, no 80 poczciwa. I właśnie ten ciągnik będę chciał sobie zakupić. No jest wiadomo w kategorii używanych, no ale chcę troszeczkę pieniędzy sobie przetrzymywać. Podstawka, także tak, skonfigurujemy ją sobie. Szybka skrzynia. Czy potrzebna jest szybka skrzynia? Do przemyślenia, o tak powiem, do przemyślenia. Mitosy, tutaj mamy Lizarda. No mogą być i Continental właśnie.
Wystarczające są. Ustawienie kół, oczywiście obciążniki, no bo jakby nie inaczej. Typ naklejek na masce, no to weźmiemy sobie ten typ drugi. Przedni obciążnik, wiadomo. Trzeba sobie dołożyć, żeby trochę wagi miał. O właśnie. Błotniki przednie, szerokie, nie, rozszerzone, wysokie, standardy. Nie no, weźmiemy sobie standardy, bo nie ma co. Błotniki przód, typ trzeci, nie, typ pierwszy. W sumie tak naprawdę, że mamy tutaj ten typ trzeci, to sobie weźmiemy ten typ już trzeci. Chlapacze, krótkie, ale najważniejszy kolor zaraz weźmiemy sobie. Trochę przeleciałem do przodu. Chlapacz, no to wiadomo, ramię podnośnika. Ramiona podnośnika. Można zostawić oryginalne. Przednie światła. O, zrobimy sobie takie. Coś już takiego fajniejszego. Motyw trzeci. Aha. Niedźwiadek taki tak zwany. Ja, ale zrobiłem sobie ten pierwszy, ten drugi typ. Konfiguracja dachu. Wiadomo, światło oświetlenie musi być. Kogut musi. W sumie możemy zrobić sobie właśnie takiego nowszego trochę Ursusa. Mamy już 105 koła. Typ maski z boku. No właśnie, o, weźmiemy sobie z boku, bo nie potrzeba tu. Zaczep typ. Dobra, zobaczymy jakie to są. Bez albo z. No to kierownica. Bez kapselka z kapselkiem. Weźmiemy sobie tego nowego typu. 900 zł. Maska ścięta, prosta. A weźmiemy sobie ściętą. Konsola ładowacza na razie niepotrzebna, chociaż ile kosztuje? 7000. Mamy 118 tysięcy. No, na razie sobie zrobimy bez. No i dobra, teraz tak, konfiguracja silnika. Tutaj weźmiemy sobie czarny. Trochę może mocniejszy czarny. O właśnie, taki. Kolor kabiny też taki. To by czarny 2, no to tutaj sobie dam czarny 2. Kolor maski, no to zostaje. Silnik no to czarny 1, czarny 2, czarny 2, czarny 4, to się zgadza. Piasty. Nie wiem, jaki to jest taki typowy kolor. Poczekajcie. No, to jest taki, a, to jest coś tego typu. Kratka, kratka. No dach może być, wiadomo, biały, taki ma swój urok.
Felgi się zgadzają. Tobie Tuniu, ok, może być, spoczko. Czy coś jeszcze tutaj pominąłem? Może w kołach coś jeszcze zobaczymy. Tutaj są takie koła. Mitas. Nie no dobra, weźmiemy sobie Continentale. Tak jak było, tak jest. Także kupujemy nasz nowy ciągnik za 112 tysięcy. Kup. I jeszcze na koncie zostało nam ze 124 tysiące. Także mamy o to pięknego teraz Ursusa C385. Także to już coś takiego konkretniejszego. Nie jest jakoś wielce rozjechany. Wiadomo, mechanicznie, chociaż można go jeszcze mechanicznie poprawić i chyba właśnie to od razu sobie zrobię, żeby mocy mu nie przybrakło. I poproszę napraw. 4000. Lakier praktycznie i tak nie widać, także to raczej nie ma znaczenia. Dobra, akurat już dojeżdżam na gospodarstwo. Przypinam sobie przyczepę. Dobra, wjeżdżamy od razu, żeby nie było. Dobra, cyk, weźmiemy sobie autosankę, ponieważ ostatnia teraz przyczepa jest koszony obecnie jęczmień. Ostatnie pole, jak widzicie, mamy już 2 września. Niestety po poprzednim odcinku, no tak jak mówiłem, coś się spieprzyło i niestety musiałem przewinąć o grubo przez czerwiec, lipiec aż do sierpnia z powrotem, który i tak przeszedł szybko, że już jest wrzesień. No i te ostatnie pole musiałem sobie niestety odnowić, bo uschło. To jest błąd gry. No ale już trudno. Jest, na razie już jest jak jest. Skosimy to, już dwa pola zostały sprasowane tak jak było. Miało być. Obecnie teraz tam na tym polu, którym obecnie zostało mi do dokoszenia. No to już fałdy te zostały, już zostały jest w trakcie prasowania. Ale naprawdę w tym sezonie naprawdę sporo udało się zarobić, naprawdę ceny za zboża bardzo dobre, że już wreszcie mogę ciągnik sobie kupić, bo tym Zetorem to naprawdę tragedia była. Nie było ciągnika silniejszego. No ciągnik 30 takie jedzie sobie, to już mu wystarczy. No więcej nie potrzeba, tego to już będą w przyszłości nowsze ciągniki.
Także na spokojnie, od razu trzeba zawieźć pod przyczepę, bo akurat wtedy akurat zbiornik był pełen. Trochę pokosimy, troszeczkę będziemy prasować, takie pół na pół będziemy robić. Jakąś tu właśnie w tle trzeba będzie normalną muzyczkę sobie pierdyknąć. Aha. Dobra, no. MTZ jak zwykle przysiadł. Jak byłby sobą, czekajcie, ja go trochę spróbuję pchnąć. O właśnie. Kurwa, nowy ciągnik i już. To ty gadasz. Teraz to ja utknąłem. Ja pierdzielę, czekajcie, bo to... Tak to się nie da. Co tu się dzieje na tym polu? Aha, wychodzi na to, że jeszcze nie wszystko sobie wyschło, niestety. Mam nadzieję, że wyjedzie ten MTZ, czy to Belarus, Belarus bardziej. No bo inaczej to będzie totalna porażka. Mam nadzieję, że jakoś to tam pójdzie. Ale widać, że gdzieniegdzie jeszcze przyczepa ciągnikiem właśnie wpada. Czekajcie, gdzie jest ten? A tu jest. Dobra, kombajnik chodzi akurat. Już się rozgrzał. O, trzeba już to kończyć, bo to już został tylko ten kawałek jęczmienia. O, już przysiada. No a tam już tylko to i wszystko, już jesteśmy po żniwach. No, patrząc, że chyba następny sezon też trzeba będzie z kombajnem pomyśleć, bo naprawdę częstotliwość tych zbiorników tutaj, niby teoretycznie człowiek się powinien cieszyć, że jest tak dużo, ale kurna, no co chwilę potonie, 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 to już jest bez przesady, no. No nie tak. Szanujmy się, bez przesady. Bo to też nie jest tak trochę za wygodne potonie, żeby już zatykał się kombajn. Nawet nie wiem, czy nie będę jeszcze musiał pewnie jechać tak. Wybierz go, bo kurna. Niby to na on.
A on trochę tu, kurde, mieści. Jeszcze sporo jest pola do wykoszenia. Także sobie tutaj trochę przekosimy. Zobaczymy, czy mam nadzieję, że nie utknie. Przynajmniej mam taką nadzieję, chociaż patrząc po niektórych, o, bo już tutaj już przysiada. No ale chcę to już też mieć wykoszone i z głowy, bo naprawdę tym małym kombajnikiem to jest taka udręka, że to się w głowie po prostu człowiekowi nie mieści. No ale niestety na razie trzeba sobie radzić tak jak jest. Nie stać na razie na żaden inny kombajn. Na razie no trzeba działać tak jak jest. Może w późniejszym czasie właśnie uda się już kupić coś lepszego do młócenia zboża. Bo to jedna wielka pokraka tylko wychodzi. O. O. Dobra. Powolutku. Przydałoby się, kurczę. To by się właśnie już uaktywnić jakąś tutaj właśnie jeszcze przetwórstwo. Bo kurczę, no chętnie... O. Już 50%. Bo chętnie właśnie bym sobie tutaj skorzystał z tego. No bo na razie, tak jak wiecie, no przynajmniej mi się na razie wydaje, serii z Farming 25 nie zamierzam chyba na razie robić. Z powodu braków modów i tak wszyscy się zaraz rzucą na 25 i zaraz będzie na tych oryginalnych taki szuk, że ło. Także na razie przy 22 zostajemy, a w późniejszym czasie 25 na pewno się pojawi, chociaż tam jest coś tam na myśli, jakaś tam seria, ale to wszystko tak naprawdę wyjdzie w praniu, w praktyce. Coś w ogóle z tego wyjdzie, nie ma co od razu się zapowiadać, bo cholera wie co to będzie, no już 80%, no szkurna mać. Szybko. Dobra, jeszcze trochę. Op. Dobra.
O. O. Dobra. O. O. Dobra. Lecimy. Op. No. Dobra. Niech sobie leci na razie ten tutaj kombajn, niech sobie lata, a ja sobie wezmę tego Belarusa. I od razu wezmę już się zaprasowanie. O. Żeby już troszeczkę mieć mniej. I tak jest w sumie nieźle, do przodu jesteśmy. Tak, tamte dwa największe pola to jest najmniejsze akurat pole. Też może? Nie, no może podobne do drugiego, największe, no to wiadomo, że jest tamte. Nie, jeszcze większe mam kawałek. Ten mniejszy to jest tamten, to są te trzy z tych większych. To akurat na spokojnie sobie to już część poprasuję. Zostanie tylko pozwozić tak naprawdę. I wszystko już będzie pokończone. Trochę. O, właśnie. Wiadomo, trzeba może jakiś... By się przydało też jeszcze jedno jakieś pole sobie wziąć w dzierżawę. Tak właśnie rozkminiałem, żeby sobie wziąć takie pole dodatkowe, ale no to zobaczymy chyba dopiero w praniu, bo przydałoby się jakiś lepszy sprzęt. Dobra, wiecie co? Tak, już kombajn odprowadzony, jeszcze wyszedł zbiornik i cała przyczepa. No to sporo. Myślę, że na całą zimę dla kur już będzie.
Także to jest już spoko. Po żniwach wreszcie. Zwierzę niektórzy tu jeszcze mają do skoszenia. To już można lecieć, wysypać, skończyć prasować, no i brać się za zbieranie. Ale to już pewnie poza odcinkami, bo to się tak zejdzie, że szok. Mogę pomyśleć o jakimś turze jednak do tego Ursusa, ale to w późniejszym czasie może pomyślę jeszcze. Wszystko jest do przemyślenia tak naprawdę. Także wszystko jeszcze na spokojnie. To pole takie fajne jest na... Tak sobie patrząc, kurczę. Do dzierżawy jakby kurna spróbował może. No zobaczymy. Oj, aby dociągnąć. I pewnie tak trzeba będzie później sprzedawać. Trochę już i miodu, tam paleta się miodu pojawiła. Już też palety jajek się pojawiają, także no. Coś tam może się zakręci. Zobaczymy w późniejszym czasie dalej, jak to będzie wyglądać. To jest do... O kurna. To do przemyślenia, kurna, tam coś taki nabulwersowany chodzi. Dobra. Wjeżdżamy. Się bierzemy. No, trzeba już to wysypać. To teraz tak. Jak jest? Proszę. Tył. Lewa. Niestety triggery są daleko. Ale jeszcze spróbuję. A czekajcie, ja sobie z ciekawości sprawdzę. To dalej przejdzie, czy nie może? Przejdzie. O kurna. Te Ursusy naprawdę mają hamulce do kitu. Słabo reagują. No teraz trochę lepiej. Ale jest napisana pojemność silosa. Także fajnie. Wiadomo teraz przynajmniej ile jest w silosie, nie trzeba na oko. Także to jest akurat spoko. Dobra, przejadę przez silos.
Dobra. Ja to zostawię Ursusa na razie. I cóż, w tym materiale to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do zobaczenia i trzymajcie się do kolejnych odcinków. Cześć!